Siemanko! Niby Dzień Ojca wypada dopiero 23 czerwca, ale sami przecież wiecie, jak szybko czas leci. Aby porządnie przygotować się do tego święta, już dziś pokażę Wam kilka pomysłów na prezenty dla taty. Oczywiście zachęcamy także do obejrzenia patentów na Dzień Ojca zeszłego roku, dzięki czemu Wasz wachlarz możliwości będzie jeszcze większy. Oglądajcie!
Jeżeli wasz tata lubi imprezy z znajomymi, to z pewnością przyda mu się kielnia do serwowania kielonków. Zobaczcie, jak wykonać taki gadżet. Na początku odrysowuję kielnię na kawałku sklejki, po czym wycinam zaznaczony fragment. Następnie robię miejsce na rączkę oraz wywiercam 5 otworów na kieliszki. Całość dokładnie szlifuję i przyklejam do kielni. Pozostało przykręcić dzwonek i nasz gadżet jest gotowy. Z takiego prezentu wasz ojciec będzie na pewno zadowolony, bo nikogo kolejka nie ominie. Chłopaki!
Jeżeli szukacie prostego, a zarazem oryginalnego pomysłu na prezent z okazji Dnia Ojca, to dobrze trafiliście. Zaraz pokażę Wam, jak wykonać kartkę z życzeniami dla taty z nietypową fotką. Na początku drukuję napis oraz serce, po czym rozkładam wszystko na kawałku brystolu lub kartonu. Następnie nacinam kontury i usuwam wszystkie zbędne części brystolu. Gotowy szablon napisu i serca możecie jak zwykle pobrać z opisu pod filmem. Teraz ustawiam się z tekturowym napisem pod słońce, dzięki czemu padający cień utworzy napis, który uwieczniam na zdjęciu. Po wykonaniu odbitki możecie po prostu wsadzić zdjęcie w ramkę lub stworzyć prostą kartkę. Wystarczy zgiąć kawałek prostokątnego papieru i zrobić niewielkie nacięcia od strony grzbietu. Kiedy górne kawałki złoży się do środka, uzyskamy kształt koszuli, do której wystarczy dodać krawat z papieru i wszystko skleić. W ten sposób zdjęcie zyska dodatkową oprawę. Wykonanie takiej niespodzianki nie będzie dużo kosztowało, a wasz tata otrzyma od Was ciekawy prezent, na który będzie mógł zawsze spoglądać.
Czasem zdarzają się chwile grozy, kiedy to musimy sięgnąć po najbardziej radykalne rozwiązania. Dziś pokażę Wam, jak przygotować zestaw ratunkowy, który uchroni Waszego ojca przed nudą. Zacznijmy od pleksji, z której wytniemy kwadrat o boku 30 cm. Następnie przycinamy sklejkę na ten sam wymiar. Ramę tworzymy z kantówek heblowanych, które mocujemy do sklejki za pomocą wkrętów do drewna. Całość malujemy farbą w sprayu i pozostawiamy do wyschnięcia. Następnie do środka przyklejamy klejem na gorąco wybrane przedmioty dla ojczulka. Teraz wcześniej wyciętą pleksję przykręcamy do ramki, uprzednio nawiercając otwory w płycie. Na koniec pozostało już tylko nakleić literki, które ułożą nam wybrane słowa. Prezent jest już gotowy. Pamiętajcie, że do środka możecie włożyć co tylko chcecie, a berło władzy, przekąska i procenty to tylko niektóre z wielu możliwości.
Nie oszukujmy się, większość ojców po pracy lubi sobie walnąć zimnego browarka. Dlatego zaraz pokażę Wam, jak przygotować piwko, którym uraczycie całą rodzinę. Oglądajcie. Na początku ze spodu tortowego wycinam 6 okręgów, a następnie smaruję je dżemem i układam na sobie. Teraz rozwałkowuję masę cukrową i delikatnie pokrywam nią naszą konstrukcję. Pozostało mi jeszcze dokleić ucho, zrobić przetłoczenia, a na koniec zbitej śmietany uformować piwną piankę. Piwerko dla taty jest już gotowe. Wystarczy, że mu je wręczycie i możecie być pewni, że pochłonie je z całym kuflem.
Myśląc o prezencie dla taty, warto zastanowić się, jakie są jego pasje. Wiem, że wielu ojców lubi wędkować, dlatego pokażę Wam, jak zrobić sztuczną przynętę w kształcie muszki. Zobaczcie. Na początku mocuję haczyk w imadle i owijam go przy kolanku nicią nylonową. Po kilku oplotach dodaję ogonek z piórek i znów owijam tak, aby całość się trzymała. Następnie dodaję kolejne elementy z piór, posuwając się w stronę oczka. Na koniec wykonuję kilka oplotów, dokładam pętelki i zabezpieczam klejem wodoodpornym. Myślę, że wspólne wędkowanie z tatą to dobry pomysł na spędzenie Dnia Ojca, a to, czy nasze muszki będą łowne, okaże się dopiero nad wodą.
Mam nadzieję, że wybierzecie któryś z dzisiejszych sposobów na prezent dla ojczulka. Dzień Ojca dopiero w przyszły wtorek, więc macie sporo czasu na jego realizację. Jeśli oprócz niespodzianki szukacie majsterkowych pomysłów na weekendowe popołudnie, to koniecznie musicie zobaczyć nasze dodatkowe odcinki publikowane na kanale Castorama Polska. Na koniec, jak zawsze, zachęcam Was do zerknięcia na nasze afterki. Do zobaczenia!